Po wizycie na górze Jested kolejnym punktem na mojej mapie jest niesamowicie zachowany i przepięknie położony na bazaltowej skale Zamek Frydlant. Jest to zdecydowanie jeden z najpiękniejszych czeskich zamków. Imponująco wygląda z zewnątrz, ale fantastyczne są także jego wnętrza. Zamek Frydlant wzniesiono w kraju libereckim zaledwie kilkanaście kilometrów od polskiej-czeskiej granicy, a góry Izerskie można dostrzec z jego okien. Zamek nigdy nie został zniszczony ani ograbiony. Zamek Frydlant to tak naprawdę dwie różne budowle: średniowieczny zamek i renesansowy pałac. Historia średniowiecznego zamku sięga aż do połowy XIII wieku. Od tego momentu wielokrotnie przechodził z rąk do rąk oraz był rozbudowywany przez nowych właścicieli. Jego oryginalny gotycki wygląd niestety nie zachował się do dzisiejszych czasów, bowiem w XVI wieku zamek przeszedł dwie renesansowe modyfikacje. Renesansowy pałac oraz przylegającą do niego kaplicę zbudowano na przełomie XVI i XVII wieku. To właśnie bogato zdobione i świetnie zachowane wnętrza pałacu są prawdziwą atrakcją tego miejsca. Można go zwiedzać tylko i wyłącznie z przewodnikiem. Dla odwiedzających przygotowano dwie trasy zwiedzania: po zamku, po czesku hrad, i po pałacu, po czesku zamek. Zwiedzanie rozpoczynamy od pałacowej kuchni z XVIII wieku z dwoma zabytkowymi piecami kaflowymi zapewniającymi podgrzewaną wodę oraz pełną miedzianych naczyń z XVIII wieku. Surowa, acz piękna kuchnia zachwyca pokaźną kolekcją miedzianych garnków. Tuż obok możemy zobaczyć miejsca, gdzie chwilę wytchnienia łapała służba, by po chwili rozpocząć długi spacer po komnatach, w których personel wytchnienia zdecydowanie już nie miał.
Dalej trasa prowadzi przez liczne komnaty, salony, gabinety i pokoje dziecięce. Każde pomieszczenie jest świetnie zachowane i bogato wyposażone w oryginalne meble, obrazy i porcelanę. Największe wrażenie spośród komnat robi salon kwiatowy z charakterystyczną tapetą w paski, a także sala rycerska. Sale pełne wyszukanych mebli, sztukatorskich pieców kaflowych i porcelany, najlepszych dywanów, nierzadko perskich, pięknych sklepień i kolorowych tapet są pozostałością głównie po Gallasach i Clam-Gallasach, ale nie tylko. Komnat jest kilkadziesiąt i każdą określić by można urządzoną na bogato. Każdy raczej znajdzie coś dla siebie. Komnaty urządzone są z rozmachem, trzeba to przyznać. Frydlant oznacza ziemię szczęśliwą, radosną, wolną i tutejszy zamek też miał sporo szczęścia. Nigdy nie został obrabowany ani poważnie zniszczony, ale jego właściciele nie zawsze mieli szczęście. Ostatnia właścicielka zamku, Klotylda Clam-Gallas, mieszkała w nim praktycznie przez całą wojnę. Na Boże Narodzenie roku 1944 roku wyjechała do siostry do Wiednia. Została tam do końca wojny i tam zastała ją informacja, że zamek został jej odebrany. Klotylda zmarła w Salzburgu w roku 1975. Była niezamężna i bezdzietna. Na niej historia panów na frydlandzkim zamku się kończy. W sumie od średniowiecza zamek i pałac zamieszkiwało 6 rodzin szlacheckich. Czy coś je ze sobą łączy? W zasadzie tak. Większość z nich traciło posiadłość w podobnych okolicznościach. Podpadali władcom, ustawiając się po niewłaściwej stronie. Każdy zamek ma swoją białą bądź czarną damę, która straszy w zamku nocami. We Frydlancie taką postacią jest Katarzyna Redern, surowa bizneswoman tamtych czasów.
Po śmierci męża Melchiora w roku 1600 przez 17 lat sama rządziła majątkiem. Redernowie stracili majątek w wojnie trzydziestoletniej po zwycięstwie Habsburgów pod Białą Górą w roku 1620. Była to bitwa pomiędzy wojskami protestanckich Czech a katolickimi austriackimi Habsburgami, największa klęska w historii Czech. Zamek przejęli Gallasowie, arystokraci pochodzący z Włoch. W sali rycerskiej znajduje się prywatna galeria portretów rodziny Gallasów rządzących Frydlantem. Portrety powstały, kiedy na początku XIX wieku utworzono muzeum. Galerię otwiera Matthias Gallas, hrabia Campo. Współpracował wcześniej z Wallensteinem, ale to on wydał go Habsburgom i w nagrodę dostał zamek i okoliczne ziemie. Ostatni z Gallasów nie miał męskiego potomka, więc cały majątek przekazał siostrzeńcowi swojej żony. Siostrzeniec nosił nazwisko Klam, które dołączył do nazwiska i herbu Gallasów i w ten sposób zapoczątkował panowanie rodu Clam-Gallas. Clam-Gallasowie panowali na zamku do końca II wojny. Ostatnim męskim potomkiem rodu był Franz. Umierając, pozostawił 7 córek. Jedna z nich, Klotylda, przejęła zamek we Frydlancie, pozostałym przypadły w udziale inne posiadłości. I to Klotylda w grudniu 1944 roku jako ostatnia z rodu opuściła Frydlant na zawsze. W roku 1801 ówcześni właściciele, czyli ród Clam-Gallasów, udostępnili część zamku odwiedzającym, tworząc tym samym pierwsze muzeum zamkowo-pałacowe w Europie Środkowej. Pozostałe części zamku i pałacu były cały czas zamieszkane aż do 1960 roku. Jak wspomniałem, zamek Frydlant nigdy nie był ani zniszczony, ani ograbiony podczas działań wojennych czy też przez wrogą armię. Dzięki temu jego wnętrza i wystrój zachowały się w rewelacyjnym stanie, a całość robi piorunujące wrażenie. Zwiedzając go, można odnieść wrażenie, że dawni właściciele po prostu wyszli na chwilę z domu i niedługo do niego wrócą.
Na końcu trasy zwiedzania jest także przepiękna kaplica zbudowana na przełomie XVI i XVII wieku na ruinach zamkowej wieży. Kaplica Świętej Anny, renesansowa z pięknymi sklepieniami nawiązującymi do gotyku, mieniąca się kolorami i przebogatymi zdobieniami. Ściany i sklepienia pokryte są tak polichromiami, jak i sgrafitami. W kaplicy znajdują się dwa ołtarze. Jako pierwszy powstał renesansowy ołtarz protestancki. Pod koniec XVII wieku rodzina Gallasów zleciła budowę drugiego katolickiego ołtarza, ale zachowała ołtarz protestancki. Kaplica jest cały czas w użytkowaniu. Ponoć można nawet zorganizować w niej ślub i jest ostatnim punktem na trasie zwiedzania, która kończy się tuż przy tarasie widokowym. Warto na niego zajrzeć, aby przekonać się, jak pięknie zlokalizowano zamek Frydlant. Jeżeli chcecie odwiedzić pałac i zobaczyć jego świetnie zachowane wnętrza, to kupujcie bilety do Frydlandzki Zamek. Jeżeli natomiast wolicie odwiedzić średniowieczny zamek, to rezerwujcie Frydlandzki Hrad. Zwiedzanie każdej z tras trwa 60 minut. Za dodatkową opłatą możecie zobaczyć także zbrojownię z kolekcją broni i zbroi. Zamek jest otwarty do zwiedzania do godziny 15. Mnie udało się zdążyć na trasę pałacową z przewodnikiem w języku polskim. Jak się okazało, był to bardzo dobry wybór. Przed wyruszeniem w drogę warto przespacerować się po dziedzińcu i podelektować pałacowym sgrafitem. Przyznacie, że poziom maestrii zachwyca. W oczy rzucają się też bazaltowe słupy, gdzieniegdzie służące za podpory dla zamku. Ich widok nie powinien dziwić. W końcu warownię wybudowano na pagórze o wybitnie wulkanicznej proweniencji. Sam zamek i pałac Frydlant to nie jedyne atrakcje w okolicy. Warto jest również zwiedzić samo miasto. Możecie odwiedzić miejscowy browar zwany Albrecht. Piwowarskie tradycje Frydlantu sięgają co najmniej XIV wieku, a dzisiejszy browar dumnie czerpie z przeszłości, jak i nie boi się eksperymentować z nowościami. Ja wyruszam dalej i zapraszam na kolejne filmy.